Witamy Was serdecznie z Grzegorzem. Słuchajcie, mamy y, flagi. Są jeszcze flagi dostępne w sklepie. Bike Week Łeba, największy zlot motocyklowy na świecie. Najbardziej pozytywnie zakręcony.
Bardzo fajnych ludzi.
Bardzo fajnych ludzi można spotkać.
Flagi można spotkać. Flagi takiego rozmiaru.
I takiego.
Jeszcze są.
Zależy, czy macie dużego motora, czy małego, czy mało, dużo miejsca, mało miejsca.
Czy chcecie biegać z, na plecach, niosąc taką za flagą?
Za flagą, no. Złote blachy. To są certyfikaty. Zostało dwanaście sztuk w sklepie, bo dostaliśmy już dostawę od złotnika. I pierwszy raz w życiu, że tyle blach złotych poszło, nie?
Tak, tak. Faktycznie. dwanaście sztuk zostało ostatnich, także jeżeli chcecie nabyć taką blachę, to spieszcie się, bo naprawdę już
Tak. Pieszcie się powoli. Będzie dziesięć blach jeszcze na bramie w Łebie dla tych, co są wykluczeni cyfrowo.
dziesięć? Tak?
No już mniej, bo jeszcze jedynka i siódemka chyba jest zarezerwowana, więc trochę mniej.
Zostało już mniej.
No ale będą.
Trochę mniej, no.
Koszulki są. Koszulki są cały czas. I dzisiaj do wygrania koszulka dla jednego z Was. Wystarczy skomentować słowem Łeba.
Tak, i koszuleczka do wygrania.
Tak. I koszulka do kogoś poleci.
Jak zamówicie, to przypominam o takich naklejeczkach. Będziemy, dodajemy już, dodajemy takie wlepki.
Tak, dodajemy. A tymczasem my już się plażujemy, już myślimy w głowie, że już jest Łeba, łebski klimat, plaża, słońce. Co jeszcze może być w Łebie?
I co? Parawany. Mamy jeszcze parawany, jakbyście chcieli. To jeszcze jeden, dwa.
Jeden chyba został.
Dwa.
Się śpieszcie powoli.
Dwa parawany. Spieszcie się powoli.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Będziemy się starać nagrywać jakieś takie, nie? W miarę.
Codziennie.
Codziennie wyzwanie robimy. Codzienne.
Nie no, co ty.
Nie? To musimy na jutro nagrać, bo jutro cię nie ma.
Nie no, co ty.
Nie, jutro jest piątek. Jak jutro dzień?
Jutro jest piątek, to jutro jest.
No dobra, to jeszcze jest.
<laughs> Jutro nagramy jeszcze coś.
Coś nagramy, a tym razem was pozdrawiamy.
I żegnamy. Trzymajcie się.
Pa, pa!